Objawienie Pańskie to jedna z najstarszych i najbardziej znaczących uroczystości w tradycji chrześcijańskiej. Moment, w którym objawia się ludziom boskie objawienie Jezusa Chrystusa. Wydarzenie to sięga kart Ewangelii, gdzie mędrcy ze wschodu podążali za gwiazdą do Betlejem, rozpoznając Króla Królów. Słowo Trzech Króli pochodzi od greckiego epifania, co oznacza manifestacja lub pojawienie się. W tradycji katolickiej symbolizuje objawienie się Chrystusa światu, reprezentowane przez trzech mędrców, którzy przychodzą, aby złożyć mu hołd, przynosząc swoje dary ze złota, kadzidła i mirry. Ten święty dzień, obchodzony 6 stycznia lub w najbliższą niedzielę, w zależności od lokalnej tradycji, wyznacza moment, w którym Jezus zostaje uznany za Zbawiciela nie tylko Izraela, ale wszystkich narodów. Przybycie mędrców jest świadectwem, że zbawienie jest powszechne. Mędrcy, często identyfikowani jako królowie lub mędrcy, to tajemnicze postacie, które pojawiają się na krótko w Ewangelii Świętego Mateusza. Prowadzeni przez gwiazdę, reprezentują narody pogańskie, które przybyły, aby oddać cześć Chrystusowi, uznając Jego boskie panowanie. Symbolika darów ofiarowanych przez mędrców ma głębokie znaczenie teologiczne. Złoto jest hołdem złożonym Jezusowi jako królowi. Kadzidło odzwierciedla Jego boskość używane w kulcie. A mira jest zapowiedzią Jego ofiary i śmierci, używana w rytuałach pogrzebowych. Opowieść o objawieniu pańskim jest bogata w znaczenia duchowe i liturgiczne. Przypomina nam, że Chrystus jest światłem przewodnim wszystkich narodów, wzywającym wszystkich ludzi, niezależnie od pochodzenia, do jedności pod Jego niebiańskim królestwem. Gwiazda, która prowadziła mędrców, stała się potężnym symbolem boskiego przewodnictwa. Tak jak tych mędrców prowadził do Chrystusa, tak i nas zachęca, byśmy szukali w życiu Bożego światła, ufając, że opatrzność Boża poprowadzi nas na właściwą drogę. Pierwotny Kościół obchodził objawienie pańskie z wielką powagą, łącząc je z chrztem pańskim i weselem w Kanie Galilejskiej, trzema wydarzeniami, które ukazują chwałę Chrystusa. Od tych chwil uznaje się zbawczą misję Mesjasza. W średniowieczu święto Trzech Króli zyskało nowy wymiar kulturowy, z bogatymi przedstawieniami artystycznymi i liturgicznymi. Popularne stały się śpiewy Adeste Fideles i szopki z Trzech Króli, które podtrzymały pamięć o tej tajemnicy. Liturgia Objawienia Pańskiego ma charakter głęboko katechetyczny. Czytania biblijne podkreślają powszechność zbawienia, począwszy od proroka Izajasza, który zapowiada, że światło Boże przyciągnie wszystkie narody, a skończywszy na Ewangelii Trzech Króli. Temat światła jest centralnym elementem obchodów Objawienia Pańskiego. Łączy nas z tajemnicą Bożego Narodzenia, w której Jezus jest światłem świecącym w ciemności. W dniu Objawienia Pańskiego światło to zaczyna być rozpoznawane poza granicami Izraela. Każdy element historii Objawienia Pańskiego prowadzi nas do medytacji nad odkupieńczym dziełem Chrystusa.
Mędrcy reprezentują ludzkość poszukującą Boga, a ich podróż jest metaforą duchowej pielgrzymki, do podjęcia której wszyscy jesteśmy powołani. Imiona mędrców, zgodnie z tradycją, Kaspar, Melchior i Baltazar, często kojarzone są z różnymi regionami starożytnego świata. Symbolizują różnorodność ludzkości zjednoczonej w Chrystusie, która przekracza granice i różnice. Tradycja kojarzy także Kaspra ze złotem, Melchiora z kadzidłem, a Baltazara z mirrą. Elementy te, oprócz wymowy teologicznej, uwydatniają także bogactwo i głębię tajemnicy otaczającej osobę Jezusa. Obchody Trzech Króli na całym świecie przybierają różne formy. Na przykład w Hiszpanii i wielu krajach Ameryki Łacińskiej zwyczajowo nazywa się ten dzień Dniem Króla, podczas którego odbywają się parady i rozdawanie prezentów dzieciom. W niektórych tradycjach, na przykład w Kościele prawosławnym, święto Trzech Króli kojarzone jest przede wszystkim z chrztem Chrystusa. Uroczystość ta podkreśla objawienie się Jezusa jako Syna Bożego poprzez Boży głos, który rozbrzmiał w Jordanie. Duchowość objawienia Pańskiego zachęca nas do refleksji nad własnym poszukiwaniem Boga. Tak jak mędrcy wytrwali w swojej drodze, stawiając czoła trudnościom, tak i my jesteśmy wezwani do podążania za światłem Chrystusa, nawet w najtrudniejszych chwilach. Gwiazda Betlejemska jest zaproszeniem do nadziei. Przypomina nam, że Bóg nas prowadzi nawet gdy droga wydaje się niepewna i że Jego światło jest w stanie oświecić najgłębsze ciemności naszego życia. Spotkanie mędrców z Dzieciątkiem. Jezus uczy nas pokory i uwielbienia. Mimo swojej eksponowanej pozycji upadli na twarz przed pokornym dzieckiem, uznając wielkość ukrytą w prostocie. Mirra, być może najbardziej intrygujący dar, wskazuje na ofiarę Chrystusa. Nawet podczas celebracji Jego chwalebnego objawienia przypomina się nam, że Jego misja zakończy się na krzyżu, ofiarą miłości za odkupienie ludzkości. Objawienie Pańskie rzuca nam także wyzwanie, abyśmy byli nosicielami światła Chrystusa w świecie. Tak jak mędrcy powrócili na swoje ziemię z doświadczeniem spotkania Zbawiciela, tak i my jesteśmy wezwani do dzielenia się radością Ewangelii. Artystyczne przedstawienia objawienia Pańskiego na przestrzeni wieków pobudzały wyobraźnię zarówno wierzących, jak i artystów. Od bizantyjskich mozaik po arcydzieła renesansu, scena mędrców oddających cześć Jezusowi jest powracającym i inspirującym tematem. W wielu kulturach objawienie Pańskie oznacza koniec cyklu Bożego Narodzenia. Choinki są demontowane, a szopki usuwane, ale przesłanie światła i nadziei w dalszym ciągu rozbrzmiewa w sercach chrześcijan. Kolejnym zwyczajem związanym z Trzech Króli jest tradycja tortu królewskiego. Ten słodycz, przygotowywany w różnych częściach świata, zawiera małą, ukrytą niespodziankę, symbolizującą poszukiwanie Chrystusa, prawdziwego Króla, którego musimy odnaleźć. Centralnym przesłaniem objawienia Pańskiego jest powszechność miłości Bożej. Tak jak mędrcy z różnych narodów zostali pociągnięci do Chrystusa, tak i my jesteśmy wezwani do pokonywania barier i różnic, uznając obecność Boga w każdym człowieku. Druga część celebracji Objawienia Pańskiego charakteryzuje się ciągłością tajemnicy objawienia się Chrystusa światu. Narracja o trzech królach jest kontynuowana, zagłębiając się w symbolikę i implikacje ich wizyty u świętej rodziny w Betlejem. Podążając za gwiazdą, mędrcy okazują niezachwianą ufność w Bożą opatrzność. Ich podróż często jest interpretowana jako przykład wiary, gdyż zaufali znakom z nieba i ryzykowali życie w poszukiwaniu obiecanego króla. Przybycie mędrców do Jerozolimy wywołało wielkie zamieszanie. Herod, słysząc o narodzinach króla żydowskiego, ogarnął niepokój, obawiając się utraty tronu. Wydarzenie to ukazuje nam sprzeciw, z jakim Chrystus spotykał się od początku swego życia. Herod w swojej przebiegłości poprosił mędrców, aby powiadomili go, gdy odnajdą chłopca, twierdząc, że i on pragnie oddać mu cześć. Jednak jego prawdziwym zamiarem było wyeliminowanie go, pokazując, jak ziemska władza może przeciwstawić się boskiemu planowi. Poszukiwania mędrców kończą się spotkaniem z dzieciątkiem Jezus i jego matką Marią. Ten moment, opisany prosto w Ewangelii, jest jednym z najgłębszych w historii zbawienia, objawiającym pokorę i chwałę Syna Bożego. Po wejściu do domu mędrcy pokłonili się w adoracji, ofiarowując swoje dary dziecięciu. Ten gest jest uznaniem boskości Jezusa, a także wzorem tego, jak powinniśmy się do Niego zbliżać, z pokorą i wielkodusznością. Adoracja Trzech Króli stanowi pierwszą publiczną manifestację Jezusa światu pogańskiemu, antycypuje powszechną misję Chrystusa, który przyszedł, aby zjednoczyć wszystkie narody swoim nowym przymierzem miłości i zbawienia. Po spotkaniu z Jezusem mędrcy otrzymali we śnie ostrzeżenie, aby nie wracali do Heroda. Podążając za Bożym przewodnictwem, wyruszyli inną drogą, po raz kolejny okazując wiarę i gotowość pełnienia woli Bożej. Inna droga, obrana przez mędrców, symbolizuje przemianę, jaka zachodzi w sercach tych, którzy spotykają Chrystusa. Gdy poznamy Zbawiciela, już nigdy nie będziemy mogli podążać tą samą drogą, ponieważ On wzywa nas do odnowionego życia. Gwiazda, która prowadziła mędrców, często kojarzona jest ze światłem wiary. Tak jak oni poszli za gwiazdą do Chrystusa, tak i my jesteśmy wezwani, aby pozwolić, aby Boże światło kierowało nami w naszych decyzjach i duchowym postępowaniu. Kolejnym znaczącym etapem w kontekście objawienia Pańskiego jest ucieczka świętej rodziny do Egiptu wkrótce po odejściu Trzech Króli. Podkreśla, jak często świat odrzuca prawdę Chrystusa, od początku starając się zagłuszyć jego przesłanie. Herod, sfrustrowany, gdy zdał sobie sprawę, że mędrcy nie powrócili, nakazał rzeź niewinnych, co było bolesnym epizodem, który ukazuje skutki grzechu i sprzeciwu wobec boskiego planu.
Mimo to Bóg strzeże swego Syna, gwarantując wypełnienie swojej misji. Wydarzenie Trzech Króli przypomina nam, że objawieniu Chrystusa zawsze towarzyszą wyzwania i konflikty. Świat często opiera się światłu Boga, ale Jego prawda pozostaje niezachwiana i zwycięża wszelką ciemność. Objawienie Pańskie rzuca nam także wyzwanie, abyśmy zastanowili się nad tym, w jaki sposób reagujemy na światło Chrystusa w naszym życiu. Czy jesteśmy jak mędrcy, gotowi oddać Mu cześć i ofiarować swoje życie, czy też jak Herod, troszczący się o ochronę naszych własnych interesów? Tradycja katolicka wzbogaciła obchody Trzech Króli o praktyki pobożne, takie jak błogosławienie domów. Podczas tej ceremonii rodziny wpisują na drzwiach inicjały mędrców i rok, prosząc Boga o opiekę nad domem. W wielu społecznościach Święto Trzech Króli jest naznaczone procesjami, przedstawieniami i pieśniami, które odtwarzają podróż Trzech Króli. Te popularne tradycje podtrzymują ducha tego świętego dnia, umożliwiając młodszym pokoleniom kontakt z jego duchowym bogactwem. Wizerunek mędrców klęczących przed Jezusem i Marią jest ikoną prawdziwego kultu. Wzywa nas, abyśmy porzucili naszą pychę i padli na twarz przed tajemnicą Boga, uznając Jego suwerenność nad naszym życiem. Każdy szczegół narracji objawienia Pańskiego jest przesiąknięty symboliką i duchowym znaczeniem. Gwiazda, dary, sny i podróże wskazują na głębię tajemnicy wcielenia i odkupieńczej misji Chrystusa. Duchowość objawienia Pańskiego przypomina nam, że w tym życiu wszyscy jesteśmy pielgrzymami, prowadzonymi przez światło Boże. Tak jak mędrcy stawiali czoła wyzwaniom i niepewności, tak i my jesteśmy wezwani, aby zaufać Bożej opatrzności na naszej własnej drodze. Tajemnica objawienia Pańskiego jest także głoszeniem radości Ewangelii. Zaprasza nas do dzielenia się dobrą nowiną, że Bóg objawił się światu w Jezusie Chrystusie, oferując wszystkim ludziom zbawienie i nadzieję. Mirra, jeden z darów mędrców, wskazuje na cierpienie Chrystusa, ale także na Jego zwycięstwo nad śmiercią. Ten element przypomina nam, że nawet pośród trudności jesteśmy wezwani do ufności w obietnicę zmartwychwstania. Powszechność zbawienia jest jednym z głównych przesłań objawienia Pańskiego. Jezus jest Zbawicielem nie tylko narodu, ale całej ludzkości, przełamującym bariery kulturowe, językowe i narodowe. Podróż Trzech Króli przypomina także o znaczeniu wytrwałości w życiu chrześcijańskim. Nawet w obliczu przeszkód jesteśmy wezwani do podążania za światłem Chrystusa, ufając, że On doprowadzi nas do spotkania z Bogiem. Mędrcy, choć przedstawiani jako wspaniałe postacie, są wzorem pokory. Porzucili swoje bogactwo i status, aby podążać za czymś znacznie większym, prawdą i zbawieniem oferowanym przez Chrystusa. Uroczystość objawienia Pańskiego zachęca nas do odnowienia naszego oddania Chrystusowi. Tak jak mędrcy dali z siebie wszystko, tak i my jesteśmy wezwani, aby oddać swoje życie Bogu, uznając Jego obecność we wszystkich aspektach naszej egzystencji. Trzecia część rozważań na temat objawienia Pańskiego zagłębia się w duchowe bogactwo, jakie kryje się w tej tajemnicy.
To wydarzenie skłania nas do kontemplacji nieskończonej mądrości i miłosierdzia Boga, które objawia się w sposób prosty i przystępny, nawet w najbardziej odległych sercach. Gwiazda betlejemska, która prowadziła mędrców do Jezusa, jest symbolem stałej obecności Boga w historii. Przypomina nam, że nawet w chwilach ciemności Bóg nas nie opuszcza, wysyłając znaki swego przewodnictwa i miłości. Pielgrzymka Trzech Króli jest odzwierciedleniem naszego poszukiwania Boga. Podobnie jak oni, jesteśmy wezwani do opuszczenia naszej strefy komfortu i skierowania się w stronę spotkania z Chrystusem, ufając, że On objawi się w naszym życiu. Spotkanie mędrców i Heroda przeciwstawia dwa rodzaje władzy królewskiej: władzę ziemską, która pragnie dominować i niszczyć, oraz królewskość boską, która przejawia się w pokorze i miłości. Ten kontrast uczy nas rozeznawać wartości Królestwa Bożego. Herod, choć interesował się narodzinami Mesjasza, nie potrafił rozpoznać prawdziwego znaczenia tego wydarzenia. Jego postawa ostrzega nas przed niebezpieczeństwem serca zamkniętego na Bożą prawdę. Święta rodzina, pokorna i cicha w Betlejem, z prostotą wita mędrców. Ta scena przypomina nam, że prawdziwa wielkość nie leży w ostentacji, ale w umiejętności rozpoznania i przyjęcia obecności Boga w naszym codziennym życiu. Posłuszeństwo mędrców poselstwu anioła, który zalecił im, aby nie wracali do Heroda, podkreśla wagę słuchania głosu Boga. Jego decyzja o podążeniu inną drogą odzwierciedla przemianę, jaka dokonuje się w spotkaniu z Chrystusem. Gwiazda betlejemska znika po doprowadzeniu mędrców do Jezusa, gdy ich misja została wypełniona. Ten szczegół uczy nas, że znaki Boże prowadzą nas do Niego, ale to osobiste spotkanie z Chrystusem przemienia nasze życie. Kult Trzech Króli jest wzorem dla wszystkich chrześcijan. Zaprasza nas, abyśmy uznali Jezusa za centrum naszego życia i ofiarowali Mu to, co mamy najlepszego: naszą wiarę, nasze dary i nasze posłuszeństwo. Dary Trzech Króli mają ponadczasowe przesłanie. Złoto wzywa do uznania Chrystusa za Króla, kadzidło przypomina o czczeniu Go jako Boga, a mirra zaprasza do udziału w Jego tajemnicy cierpienia i odkupienia. Postać Trzech Króli, reprezentujących różne kultury i narody, jest wezwaniem do jedności w różnorodności. W Chrystusie zostają przezwyciężone wszelkie bariery, a ludzkość odnajduje swój wspólny cel i przeznaczenie. Objawienie Pańskie rzuca nam wyzwanie, abyśmy byli podobni do mędrców, niestrudzonych poszukiwaczy prawdy. Jego determinacja, by podążać za gwiazdą, jest przykładem tego, jak musimy wytrwać w wierze, nawet gdy napotykamy wątpliwości i trudności. Gwiazda, która prowadziła mędrców, wskazuje na Chrystusa, prawdziwą światłość świata. Przypomina nam, że pośród ciemności grzechu i zamętu to Jezus oświetla naszą drogę i prowadzi nas do pełni życia. Wędrówka Trzech Króli odzwierciedla także powszechność misji Chrystusa.
Od początku był on uznawany za Zbawiciela wszystkich, bez względu na rasę, kulturę czy status społeczny, otwierając drzwi królestwa całej ludzkości. Objawienie Pańskie jest świętem nadziei, ponieważ głosi, że Bóg nie jest odległy, ale jest obecny wśród nas. Jego objawienie się w Jezusie jest znakiem, że chce nas odnaleźć i zbawić. Rola Marii w narracji o objawieniu Pańskim jest dyskretna, ale znacząca. Jako matka Jezusa, jako pierwsza rozpoznała w nim Syna Bożego i wprowadziła go w świat, i tę rolę nadal pełni w życiu Kościoła. Epifania przypomina nam, że dążenie do Boga wymaga poświęceń. Tak jak mędrcy musieli stawić czoła długim podróżom i wyzwaniom, tak i my jesteśmy wezwani do wytrwania w wierze, nawet gdy droga wydaje się trudna. Tajemnica objawienia Pańskiego jest także zaproszeniem do ewangelizacji. Tak jak mędrcy przynieśli wieść o Chrystusie do swoich ziem, tak i my jesteśmy wezwani do dzielenia się radością Ewangelii ze wszystkimi wokół nas. Gwiazdę betlejemską można postrzegać jako metaforę Kościoła, który prowadzi wiernych do Chrystusa. Tak jak gwiazda oświeciła drogę mędrców, tak Kościół prowadzi nas i wspiera na naszej drodze wiary. Celebracja objawienia Pańskiego ma także aspekt eschatologiczny. Wskazuje nam na dzień, w którym wszystkie narody w pełni uznają Chrystusa za Pana i Zbawiciela, co będzie wydarzeniem oczekiwanym w kulcie mędrców. Mędrcy reprezentują pierwociny Bożej obietnicy danej Abrahamowi, że wszystkie narody będą błogosławione przez jego potomstwo. W Jezusie obietnica ta spełnia się w sposób doskonały i powszechny. Przesłanie objawienia Pańskiego jest szczególnie aktualne w świecie podzielonym przez różnice kulturowe i społeczne. Wzywa nas do przezwyciężenia podziałów i uznania, że wszyscy jesteśmy braćmi i siostrami w Chrystusie. Podróż Trzech Króli jest także lekcją rozeznania duchowego. Wiedzieli, jak interpretować znaki Boże i odpowiedzieli wiarą, a jest to umiejętność, którą wszyscy jesteśmy wezwani do rozwijania w naszym życiu modlitewnym. Uroczystość objawienia Pańskiego zachęca nas do refleksji nad darami, jakie wnosimy dla Chrystusa. Bardziej niż bogactwa materialne jesteśmy wezwani do ofiarowania naszego serca, naszej woli i naszego zaangażowania, aby Go naśladować. Obecność Trzech Króli w szopce przypomina, że historia zbawienia obejmuje wszystkich. Tak jak oni zostali zaproszeni do udziału w tajemnicy Bożego Narodzenia, tak i my jesteśmy wezwani do wejścia w historię Boga wraz z ludzkością. Czwarta i ostatnia część rozważań na temat objawienia Pańskiego prowadzi nas do pełni tajemnicy, jaką objawia ta uroczystość. Objawienie się Chrystusa mędrcom to dopiero początek Jego odkupieńczej misji, która obejmie wszystkie narody i pokolenia. Liturgia objawienia Pańskiego łączy historię Trzech Króli z proroctwem Izajasza, które zapowiada światło jaśniejące nad Jerozolimą i przyciągające lud. To proroctwo zachęca nas do uznania, że Chrystus jest prawdziwym światłem, które oświeca świat. Powszechność zbawienia głoszona w dniu objawienia Pańskiego jest przesłaniem wielkiej nadziei.
Przypomina nam, że nikt nie jest wykluczony z miłości Boga i że Jego miłosierdzie jest ofiarowane każdemu, bez różnicy. Tajemnica objawienia Pańskiego jest także wezwaniem do nawrócenia. Tak jak mędrcy powrócili inną drogą po spotkaniu z Jezusem, tak i my jesteśmy zaproszeni do przemiany naszego życia po doświadczeniu spotkania ze Zbawicielem. Postać mędrców w Ewangelii jest przykładem tego, jak Bóg objawia się tym, którzy Go szczerze szukają. Choć byli obcokrajowcami i dalekimi od tradycji żydowskiej, do prawdy doprowadziła ich chęć spotkania z Królem Królów. Gwiazda Betlejemska jest symbolem Bożego przewodnictwa. Tak jak ona prowadziła mędrców, tak Bóg nadal daje nam znaki swojej obecności i kierunku, czy to poprzez modlitwę, słowo, czy sakramenty Kościoła. Objawienie Pańskie zaprasza nas do kontemplacji pokory Chrystusa, który pomimo swojej boskiej królewskości zdecydował się objawić w prostym i ubogim kontekście. Ten paradoks uczy nas rozpoznawać wielkość Boga w małych rzeczach. Tradycja objawienia Pańskiego przypomina nam, że naśladowanie Chrystusa wymaga wysiłku i determinacji. Mędrców czekała długa podróż, ale wytrwali, ufając, że gwiazda doprowadzi ich do obiecanego celu. Opowieść o mędrcach uczy nas także rozeznania. Słyszeli głos Boga w swoich snach i wiedzieli, jak uniknąć niebezpieczeństwa stwarzanego przez Heroda, natychmiast postępując zgodnie z Bożymi wskazówkami. Postać Heroda w historii objawienia Pańskiego przypomina, że egoizm i ambicja mogą zaślepić nas na Bożą prawdę. Postanowił przeciwstawić się Chrystusowi, podczas gdy mędrcy otworzyli się na tajemnicę Zbawiciela. Objawienie Pańskie obchodzone jest radośnie, gdyż stanowi początek wypełnienia się Bożych obietnic. Przybycie mędrców do Betlejem jest wstępem do wielkiej misji Chrystusa, która przyniesie zbawienie całej ludzkości. Spotkanie mędrców z Maryją i Dzieciątkiem Jezus jest momentem głębokiej komunii. Ta scena zachęca nas do poszukiwania intymności z Bogiem, oddawania Mu czci i ofiarowania Mu tego, co mamy najlepszego, tak jak to zrobili mędrcy ze wschodu. Gwiazda, która świeciła nad Betlejem, symbolizuje misję Kościoła, aby być światłem dla świata. Podobnie jak gwiazda prowadziła mędrców, tak Kościół ma obowiązek prowadzić wiernych na spotkanie z Chrystusem. Przesłanie objawienia Pańskiego jest szczególnie aktualne w naszych czasach, kiedy tak wielu ludzi szuka sensu i kierunku. Przypomina nam, że Chrystus jest odpowiedzią na najgłębsze pragnienia ludzkiego serca. Duchowość objawienia Pańskiego wzywa nas, abyśmy byli nosicielami światła Chrystusa. Tak jak mędrcy przynieśli wieść o Zbawicielu do swoich ziem, tak i my jesteśmy wezwani, aby świadczyć o miłości Boga w naszym codziennym życiu. Kult mędrców jest zaproszeniem do prawdziwej pokory. Pomimo swojej pozycji i mądrości, padli na twarz przed dzieckiem w stajni, uznając wielkość Boga objawioną w prostocie. Objawienie Pańskie podkreśla także centralną rolę Maryi w historii zbawienia.
Jako matka Jezusa, jako pierwsza jest świadkiem Jego chwały i ukazuje Go światu, co czyni nadal przez wstawiennictwo u wiernych. Symbolika darów mędrców stanowi dla nas wyzwanie, abyśmy ofiarowali Chrystusowi coś wartościowego. Bardziej niż dobra materialne jesteśmy wezwani do oddania naszego serca, naszej woli i naszego zaangażowania w podążaniu za Jego Słowem. Historia mędrców inspiruje nas do poszukiwania prawdy. Tak jak oni wytrwali na swojej drodze, tak i my jesteśmy wezwani, aby ze wszystkich sił szukać Chrystusa, ufając, że On się nam objawi. Przesłanie objawienia Pańskiego uczy nas przyjmować różnorodność. Tak jak mędrcy reprezentowali różne kultury i narody, tak Kościół powołany jest, aby być miejscem, w którym wszyscy są mile widziani i gdzie panuje jedność. Gwiazda betlejemska jest symbolem nadziei, przypomnieniem, że Bóg jest obecny w naszym życiu, nawet gdy stawiamy czoła wyzwaniom. Twoje światło nas prowadzi i pociesza, pokazując nam, że nigdy nie jesteśmy sami. Opowieść o objawieniu Pańskim zachęca nas do refleksji nad tym, w jaki sposób odpowiadamy na Boże wezwanie. Czy jesteśmy jak mędrcy gotowi porzucić wszystko i pójść za Nim? Czy jak Herod stawiający opór w obawie przed utratą kontroli nad swoim życiem? Uroczystość Trzech Króli kończy cykl Bożego Narodzenia przesłaniem misyjnym. Tak jak przemienieni mędrcy powrócili na swoje ziemię, tak i my zostajemy wysłani w świat, aby nieść światło Chrystusa każdemu, kogo spotkamy. Objawienie Pańskie jest świętem radości i dziękczynienia, ponieważ przypomina nam, że Bóg objawił się nam w Jezusie Chrystusie. Twoje światło oświetla nasze ciemności, Twoja obecność przemienia nasze życie, a Twoje zbawienie jest darem dla wszystkich. Kończąc naszą refleksję na temat objawienia Pańskiego, jesteśmy wezwani do życia jako świadkowie tej wielkiej tajemnicy. Niech światło Chrystusa jaśnieje w naszym życiu i inspiruje nas do ciągłego poszukiwania Jego prawdy i dzielenia się nią ze światem.